My już widzimy bohaterów dzisiejszego spotkania, którzy wychodzą na parkiet w czarnych strojach, gospodarze dzisiejszego spotkania, więc Team Lębork, a białe trykoty to oczywiście goście KKF Konin. Jeśli chodzi o sędziów dzisiejszego spotkania, no to też widzimy, jest Przemysław jednak Skibiszewski, troszeczkę zmian, ale już jednak wracamy, jest też Damian Markiewicz na placu, a my zaczynamy, rozpoczynają zawodnicy Teamu Lębork w czarnych strojach przy futsalówce. Gracjan Lis razem strzał z dystansu, ale to na pewno nie mogło zaskoczyć bramkarza z Konina, ależ teraz było blisko, żeby uderzyć światło bramki. I przy piłce Budziński chyba będzie próbował grać tutaj indywidualnie, nie opłaciło mu się to. No i Bauer, czy to będzie szansa na kontrę? Wierzbowski, jest 1-0. Dwójkowa kontra. Najpierw kapitalny przechwyt Tomasza Neubauera, ten sprezentował piłkę Maciejowi Wierzbowskiemu, no i ten z łatwością. Zawodnik z numerem 21. Oj, nieudane to zagranie z rzutu rożnego. Jeszcze Markiewicz, Budziński, zejście na lewą nogę, ale za daleko sobie wypuścił futsalówkę, chociaż jeszcze tutaj przeszedł. No i mamy rzut karny dla ekipy zespołu z Konina. Damian Markiewicz, Dominik Czekirda mocno w środek pod poprzeczkę bez żadnych szans. Golkiper zespołu z Teamu Lębork i mamy wyrównanie 1-1. A faulował z numerem 9 Mateusz Zaborski. Teraz szybko, no trochę szczęśliwie ta piłka dotarła do Błażeja Wenty. Tutaj jeszcze próba pod polem karnym. Strzał Piotra Łapigrowskiego. Marszałkowski. Teraz Błażej Wenta, próba ładnej dwójkowej akcji, ależ to jest piękny gol! Szymon Marszałkowski, ale też wielkie brawa dla Błażeja Wenty za to podanie piętką do swojego kolegi z zespołu. Łapigrowski jest teraz na środku, ale znowu dobrze zatrzymał go Augustyniak, ale jeszcze lepiej zrobił to Piotr Łapigrowski. Jest szansa 3 na 1. Błażej Wenta będzie strzelał, ale to było za lekkie. Na ostatnie 4 minuty pierwszej połowy tego spotkania od bramki będzie zaczynać Jankowski. Daleki wyrzut do Łajdeckiego. Jest tam przy nim Gracjan Lis. Domski z Neubauerem.
A znowu niedokładne podanie. Dobrze w obronie Augustyniak, jest szansa na kontrę. Wychodzi Zaborski, podanie do środka, ale przeciął to Neubauer, jest jeszcze okazja. Ależ to wybronił Dominik Czekirda. No niesamowicie. Marszałkowski. Ależ teraz bardzo ładne zagranie, jak to nie wpadło. Ale też tutaj drużyna trenera Jacka Burglina musi mieć się cały czas na baczności, bo KKF Konin gra naprawdę niezły futsal dzisiaj. I właśnie to oni rozpoczynają ze środka. I druga połowa przed nami. Mamy nadzieję, że pełna emocji. Budziński, no, który tutaj na pewno też blisko całej sytuacji był Markiewicz. Teraz dobrze, tak się przynajmniej na chwilę wydawało. Piotr Łapigrowski, teraz Budziński, ale Łapigrowski, Dawid fantastycznie tą piłkę zagarnął. Jest szansa na kontrę, troszeczkę podciągnął do środka i zagrał piękną piłkę do Błażeja Wenty, no, który tak naprawdę z linii bramkowej wbija tą futsalówkę do bramki, a więc mamy kapitalne rozpoczęcie. I Marszałkowski. Teraz ładne zejście do środka, Łapigrowski i też kapitalne znowu podanie. Tak jak w pierwszej połowie, Błażej Wenta. Teraz próba przechwytu Zaborskiego, jednak tam dobrze. Jeszcze z tyłu był Wojciech Dąbski. No i Bauer jest na lewej stronie. Gracjan Lis, tam był słupek. Jeszcze próba dobitki. I koniec końców to nie zakończyło się nawet strzałem, ale jest przechwyt. Wojciech Dąbski wychodzi sam na sam i bramkarza. Tutaj jest ręka. To musi być rzut karny. Tak jest. I jeszcze będzie kartka. Zobaczymy jakiego koloru. Bo tutaj trener Jacek Burglin sugeruje, że to powinna być kartka koloru czerwonego. Tak jest, wyrzucony z boiska Mateusz Zaborski. No on chyba właśnie... I zobaczymy, kto wyjdzie górą. Dawid Łapigrowski zmylił kompletnie bramkarza. Dawid Łapigrowski, widzimy cieszynkę niczym z popularnej gry komputerowej. A na prowadzenie 4-1 wychodzą zawodnicy gospodarzy. 25 minuta, no ten początek. Musi tą piłkę wybijać na Skręski. Jeszcze tutaj walczy Dąbski, żeby ją utrzymać na parkiecie. Ale ta ofiarność się nie opłaciła, ale brawa za walkę i za zaangażowanie na pewno się należą. Oj, tutaj Łajdecki zatrzymywał dwoma rękoma. Tam powinien być chyba faul. Sędzia tego nie Mroziński, znowu niezły pressing, ale wyszli z tego zawodnicy z Lęborka. Mroziński na środku. Jest dobry przechwyt. Piotr Łapigrowski, czy wyjdzie sam na sam? Jeszcze tutaj próba dogrania do Dawida Łapigrowskiego. Czy coś z tego będzie? Jest gol! Dawid Łapigrowski.
Druga bramka tego zawodnika. Jeszcze na pewno będą się chcieli pokusić o jakieś trafienia zawodnicy z Teamu Lęborka. Tutaj widzimy szybką odpowiedź i w końcu Przemysław Skibiszewski no szukał dzisiaj swojej bramki i znalazł. Ale jeszcze raz presują zawodnicy z Lęborka, chociaż wychodzą z akcją. Olczak nawinął tutaj Łapigrowskiego i jest trzecia bramka, ale naprawdę bardzo dobre, z zimną krwią. Wykorzystał swoją sytuację Mateusz Olczak, no i robi się troszeczkę ciekawe. Mroziński próbował grę piętką do Łajdeckiego. On na prawej stronie, groźne wstrzelenie piłki do środka. Tam był Augustyniak, ale też dobrze go chyba tam przyblokował Błażej. Znowu zabrakło tej precyzji i dobrej decyzyjności. Znowu jest akcja. Neubauer, Domski, czy to będzie dwójkowa akcja? Wierzbowski! I jest szósty gol! Ależ teraz było tutaj dużo chaosu pod jedną i drugą bramką. Lębork już bardziej pewne te 3 punkty, bo to jest strata 3 goli chciałem powiedzieć, a już jest 4. No podprowadził sobie kapitalnie piłkę Szymon Marszałkowski i z prostego podbicia uderzył tak, że na skręcki. Dużo takich naprawdę niezbyt trafnych decyzji w wykonaniu Skibiszewskiego, chociaż jedną bramkę już na swoim koncie ma. Teraz dobre podanie i widzimy, jest gol! I znowu z numerem 21 Budziński dla ekipy KKF-u Konin, ale też czasu coraz mniej. I raczej nie zanosi się na to, żebyśmy mieli tutaj remis. Jeszcze jest pusta bramka! I jest ósmy gol! Piotr Łapigrowski, no to też jest to ryzyko. Rzut karny dla swojej drużyny. Tutaj jeszcze próba przechwytu. Dobrze w obronie Czerwionka jest na prawej stronie. Janowicz no miał doskonałą sytuację. Tak jest, Olczak, koniec. Wybiła syrena, a więc 40 minut gry za nami. 8-4. Takim rezultatem kończy się ostatni mecz domowy dla Teamu Lębork w ramach 20. kolejki pierwszej Ligi Grupy Północnej futsalu. Team Lębork wpakował dzisiaj 8 bramek.